Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was zestawienie wszystkich moich parek, które udało mi się zdobyć w tym roku, czyli jest to moje takie półroczne LPU od stycznia do czerwca. Trochę się tego nazbierało, także chcę Wam wszystkie pokazać, mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zaczynamy. Na pierwszy ogień pójdą Jordany jedynki Neutral Grey wysokie, które są odwzorowaniem oryginalnej kolorystyki z 85 roku. I szczerze mówiąc, na samym początku bardzo mi się podobały, jako tako uważałem, że one są bardzo proste, ponieważ no kolorystycznie są bardzo proste. Bardzo dużo osób, którzy są po prostu zajarani OG, tutaj mieli po prostu gratkę, jeżeli im udało im się zdobyć, no to naprawdę bardzo fajnie trafili. Jedynym mankamentem tych butów, w sumie nawet nie jedynym, ponieważ są to jedne z niewielu butów, które posiadam w kolekcji, a nie chodzę w nich. To mi się naprawdę bardzo rzadko zdarza, ja rzadko zostawiam coś na półkę tak typowo, ale te buty po prostu, jeżeli chodzi o materiały i dobór materiałów tutaj, jest naprawdę bardzo, bardzo kiepski. W porównaniu do innych Jordanów jedynek albo do tych, które zaraz Wam pokażę, no to naprawdę jest tutaj kiepsko w doborze z materiałami. Skóra, która użyta do tego wydania, jest naprawdę kiepskiej jakości. Dodatkowo Jordany jedynki w wersji właśnie 85, one są bardzo wąskie, one są właśnie zrobione tak, jak były w tamtych latach robione. I niestety, jeżeli ktoś ma szerszą stopę, no to tutaj mu nie będzie dopasowało, a ja jestem właśnie z takich osób. Także jest to jeden z tych butów, które nie są za bardzo wygodne i szczerze mówiąc, jeżeli miałbym Wam polecać je na przykład do kupienia, do chodzenia takiego typowo na co dzień, no to raczej bym się na nie nie zdecydował. Jeżeli byście chcieli kupić jakieś Jordany jedynki wysokie, no to nie poszedłbym w tą stronę, poszedłbym w jakieś inne, może bardziej stonowane kolorystyki, takie jak na przykład Hyper Royal, które wiadomo są niebieskie, ale są poprzecierane z tym efektem postarzenia się i to by był lepszy wybór, ponieważ nawet one według mnie, chociaż także nie są jakieś super jakościowo, są lepsze jakościowo niż ta parka. Wiem, że tutaj bardzo dużo różnych ludzi, którzy są, wiecie, zajarani OG, tutaj mogą mieć z tym problem i że mam taką opinię, ale no taka jest prawda. Szczerze mówiąc, ja nie jestem osobą, która wyróżniałaby się, wiecie, jakoś tak, że jestem po prostu podjarany wszystkim, co wychodzi OG od Jordan Brand. No i tutaj po prostu spoglądam na to takim po prostu świeżym spojrzeniem, że no to wydanie nie jest dobre, jeżeli chodzi o jakość i jeżeli chodzi o wygodę. Jakbym miał wybierać coś innego, takiego typowego do chodzenia, no to wybrałbym inną parkę. Jako tako trzymam je dlatego, że jest to właśnie wydanie z 85 i uznałem, że fajnie by było mieć coś w kolekcji, które by było właśnie z tych starszych lat, żeby odwzorowywało właśnie te OG kolorystyki. I uznałem, że zostawię je sobie, może gdzieś w nich wyjdę. One pasują bardzo fajnie na przykład na jakieś urodziny albo do eleganckiego ubioru, bo naprawdę fajnie się to komponuje. Także jeżeli ktoś chciałby pod to gdzieś się ubrać, no to to jest akurat spoko opcja. Jeżeli chodzi o cenę, to udało mi się je kupić w ogóle praktycznie za retail. Dałem tylko trochę kasy mojemu kumplowi, który je wydropił.
Także tutaj jestem mega zadowolony. Aktualnie te ceny naprawdę, jeżeli chodzi o ten model, spadły, ponieważ są gdzieś około 1500 zł. W tych wyższych size'ach może trochę większe są te kwoty, ale jako tako wydanie 85, co dziwne, naprawdę nie stoją jakoś super na rynku i wydawało mi się, że będzie totalnie odwrotnie, ale te ceny po prostu tych wydań mocno pospadały i aktualnie się nie podnoszą, także nie musicie się za bardzo martwić w przeciągu kilku miesięcy, żeby na przykład ta cena nie wiadomo jak urosła. Kolejnymi wydaniami będą wydania od Jadena Smitha. Uwaga, obydwie parki Vision Racerów kupione na tym samym dropie. Są to według mnie jedne z najwygodniejszych butów, a o ile nie najwygodniejsze, na pewno najwygodniejsze takie, jakie miałem na nogach. Przechodziłem w nich w Warszawie na przykład spacer, gdzie zrobiliśmy naprawdę mega fotki. Ostatnio z Paulą też zrobiliśmy mega fotki czarnego wydania. Także jestem mega zadowolony, wyglądają na zdjęciach superowo i tak jak mówię, są mega wygodne. Naprawdę wkładka użyta do tego wydania jest właśnie fajna, ona jest taka bardzo mięciusia i jeżeli chcielibyście jakieś wygodne buty, tutaj bardziej na jesień i wiosnę, ponieważ jako tako one nie są zbyt przewiewne, to naprawdę polecałbym Wam Vision Racery, ponieważ znajdziecie niektóre kolorystyki na promocjach, da się je znaleźć, na przykład żółta kolorystyka, którą także posiadam, była potem na promocjach, tutaj jeżeli chodzi o size, no to trochę się trzeba namęczyć, ale co dziwne, żółta kolorystyka na przykład urosła naprawdę w cenie, ponieważ mój rozmiar aktualnie jest mniej więcej 1000 zł, czego się nie spodziewałem totalnie, przez przypadek z szafy sprawdziłem. Ale jeżeli chodzi o sam ubiór taki codzienny, no to bardziej mi się podobają te dwie kolorystyki stonowane, biała i czarna, których wiem, że ludzie za bardzo nie lubią takich butów, ponieważ nie wyróżniają się w jakiś sposób, ale kamanta, jakby sama sylwetka tego buta, no to po prostu się wyróżnia mega. Dodatkowo ta podeszwa, która jest także superowa po prostu i na zdjęciach wygląda genialnie. No to naprawdę są superowe butki i mega jestem szczęśliwy, że udało mi się je kupić za retail normalnie ze strony Footlockera. Jeżeli byłby jakiś drop New Balance'ów, to bierzcie ze strony Footlockera, ponieważ tam zazwyczaj są tańsze te buty niż na New Balance. Nie wiem, w jaki sposób jest to stworzone i w jaki sposób to działa, jak New Balance się dogadał z Footlockerem, ale Footlocker sprzedawał je taniej ostatnio na dropie. Także to jest jeden z takich tipów i jeżeli chcielibyście jakieś naprawdę mega wygodne buty na jesień, wiosnę, no to bardzo polecam, naprawdę. Kolejny LPU to trochę piłkarskie, ponieważ udało mi się zgarnąć buty, które kiedyś bardzo mi się podobały, Predatory od Adidasa w kolorystyce naprawdę superowej, strasznie mi się podoba w ogóle ta kolorystyka i sam profil tego buta. Jako tako zawsze byłem, wiecie, zawsze grałem w piłkę, zawsze od najmniejszych lat po prostu gdzieś tam kopałem w tą piłkę. I jednak miłość do butów trochę mi się także z tego wzięła, że jednak każdy kupował jakieś inne korki, ja zawsze chciałem mieć jakieś takie bardziej wyraziste, zawsze chciałem się jakoś tam wyróżniać bardziej. Ale te... No i kiedyś w sumie Adidas mi za bardzo nie podchodził, jeżeli chodzi o korki, naprawdę nie podobały mi się prawie żadne od Adidasa, zawsze kupiłem Nike.
A tutaj akurat ta parka naprawdę strasznie mi się podoba i udało mi się ją kupić w Decathlonie w ogóle jako gdzieś tam ostatnią parę za 220 zł, przecenią z 600, także naprawdę jest to super zakup i chciałem się tym pochwalić, chociaż nie jest to typowo lifestyle'owy but, no bo są to korki typowo do grania gdzieś tam na boisku normalnym piłkarskim trawiastym albo gdzieś tam ewentualnie na orliku. Także jeżeli chcielibyście kupić jakieś korki po fajnych cenach, to zapraszam naprawdę do Decathlona, ponieważ w Decathlonie, jeżeli chodzi o te ostatnie rozmiary, to naprawdę idzie znaleźć super korki, takie naprawdę bardzo ładne i to dużo, dużo droższe niż zazwyczaj, w bardzo fajnych cenach, także jest to naprawdę spoko tip. Jeżeli chodzi o Jordany jedynki, to także udało mi się trafić University Blue. Oczywiście nie mi, ponieważ ja aktualnie sneakers nie za dobry jestem, <laughs> naprawdę ostatnio mi bardzo słabo idzie, ale na szczęście moja dziewczyna i mój brat się wywiązali, także jedną parkę zostawiłem sobie i naprawdę, jeżeli chodzi o materiały użyte do tych butów, to są jedne z najładniejszych butów i najlepiej wykonanych materiałowo, jakie miałem, jeżeli chodzi o Jordany jedynki. Co ciekawe, ponieważ wiem, że wielu z Was teraz się zaśmieje, bo wiem, że bardzo dużo poszło niestety bardzo słabych tych wydań, bardzo dużo osób dostało je z klejem, bardzo dużo osób je dostało po prostu gdzieś wygniecionych, ten zamszyk tutaj, czy tam ten nubuk został naprawdę mocno przetarty i nie wyglądało to zbyt dobrze. Naprawdę widziałem także odwróconego słusza gdzieś przez przypadek komuś, nie wiem, w fabryce jakoś to wyszło, nie mam bladego pojęcia jak, ale muszę przyznać, że jeżeli chodzi o użycie skóry tutaj, która jest naprawdę mięciusia, możecie sobie zobaczyć odcinek o nich u mnie na kanale. Jeżeli chodzi o użycie w ogóle materiału, tutaj połączenie jest superowo. Naprawdę te buty są świetnie wykonane. Jeżeli chodzi o moją parkę, wiem, że tutaj każdy może dostać coś innego, ponieważ Nike ostatnio naprawdę odwala z tym jakością butów i nawet mój kumpel dostał Hyper Royale dwie parki, które były w dwóch różnych opcjach po prostu, jeżeli chodzi o materiały. Jedne były z lepszej skóry, drugie z gorszej skóry. Nie mam bladego pojęcia, jak to działa i czemu jest to w taki sposób robione. No ale tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o ten bucik, mega się cieszę, że udało mi się go zgarnąć praktycznie za retail. I widzę, że aktualnie te ceny gdzieś tam już zaczynają coraz to bardziej wzrastać. Jeżeli chodzi o ten najmniejszy size, no to już są gdzieś tam pod 2000, jeżeli chodzi o rozmiar mój 45, to gdzieś pod 1500, 1400 zł. Także tak czy siak jest to naprawdę bardzo dużo. Kolejną super parką, którą udało mi się trafić za naprawdę małą kasę, są, uwaga, Adidasy NMD CS2 razem z Kith, razem z Naked i Ronim Figiem. Po prostu jest to super collab, który zawsze gdzieś tam szukałem i zawsze gdzieś mi się tam przewijał przez oczy. Na samym początku nie byłem nim jakiś tam super zachwycony, ale zobaczyłem na Vinted za 250 zł, więc uznałem, dlaczego nie. Naprawdę ta parka wygląda superowo, na zdjęciach także mega się prezentuje, możecie sobie je tutaj zobaczyć. I na Vinted można naprawdę znaleźć mnóstwo perełek po prostu, gdzie ludzie sprzedają parki, że nie wiedzą, co to jest w ogóle. I naprawdę możecie, jeżeli poszukacie i szybko traficie, no to możecie zgarnąć naprawdę mega style. Szczególnie jeżeli chodzi na przykład o O Racery, przepraszam, od Racery od Nike, które są aktualnie mega drogie, ponieważ już się ich nie produkuje, a na Vinted ludzie je sprzedają trochę używane na przykład za 250 zł, czego nigdy po prostu nie kupicie w dobrej cence, tak na grupkach gdzieś. I jeżeli chodzi o to wydanie, naprawdę mega mi się podoba na lato, super bucik, jest bardzo przewiewny, super się go wkłada, wszędzie można w nim chodzić, jak sami widzicie, że już jest trochę styrany, także jest to jeden z fajniejszych zakupów i bardzo się cieszę, że w końcu mam coś od Ronniego Fiega. Nie mogło się obyć oczywiście na tej liście bez Yeezy, no wiadomo, są Yeezy 700 V3 i według mnie jest to jeden z fajniejszych bucików, który powstał, jeżeli chodzi o sylwetkę buta w ostatnich latach. Naprawdę Yeezy 700 V3 wyglądają bardzo ładnie. Wiem, że dużo osób marudzi na to, że jeżeli ubierze stopę, to ta klatka tutaj trochę się rozwiera, ale naprawdę trzeba mieć grubą stopę, żeby takie coś się działo. Jak chodzicie, nie widać tego aż tak. Wyglądają te buty trochę jak muszelki na nogach i faktycznie na niektórych fotkach wyglądają jak muszelki, ale futurystyczny kształt i kolor w ogóle tego wydania Kyanite czy Kyanite jest naprawdę superowy. Były także Azarefy, ale Azarefy wyglądały trochę jak Sonic z bajki i były zbyt niebieskie, takie naprawdę mocne, mocne niebieskie i nie podobały mi się jakoś strasznie, ale tutaj te stonowane kolory, dokładnie jeszcze ta wiecie, klatka bone wygląda naprawdę superowo. Dodatkowo czarne wyszycie od środka, wygląda to superowo, ładnie się to składa. Dodatkowo nie wiedziałem wcześniej, że tutaj ta siatka jest nieco przeźroczysta. Jak założycie skarpetkę, w zależności jaką założycie, no to trochę ten bucik się będzie różnił, nie jakoś znacząco, ale będzie się różnił naprawdę. Jeden z fajniejszych zakupów, ponieważ także udało mi się trafić na apce Adidasa. I zauważyłem, że ostatnio większość rzeczy, które kupuję gdzieś tam w swojej kolekcji, są raczej z retaili, po prostu kupione gdzieś tam z dropu albo że ktoś mi kupił. Nie za bardzo lubię przepłacać jakoś tam strasznie za buty. Naprawdę jednym z niewielu butów, które tak zapłaciłem mocno, mocno, to były J Balviny, które tutaj gdzieś leżą. I płaciłem za nie 1600 zł, co i tak było mega stylem, jeżeli chodzi o tego bucika w tym czasie. No ale resztę mam dokładnie za retail, tak samo jak tutaj właśnie Yeezy Kyanite, które naprawdę mega mi się podobają. Fajnie pasują do większości outfitów, naprawdę w beżu i trochę niebieskiego wygląda superowo z tym i można to bardzo, bardzo ładnie połączyć. Także jeżeli ktoś chciałby z Was kupić, to radzę się trochę śpieszyć, bo zauważyłem, że te modele coraz to bardziej rosną gdzieś tam w cenie i coraz to więcej ludzi zaczyna się gdzieś tam je skupować, więc to może być taki jakiś mały, wiecie, znak, że te modele trzeba, jeżeli chcecie je kupić sobie personalnie, no to trzeba by było już się za nie gdzieś tam zabrać, ponieważ zaraz mogą kosztować więcej. Adidas CS2 NMD były pierwszym modelem od Ronniego Fiega i Kith, a tutaj mamy drugi model razem z Vans na dziesięciolecie marki Kith. I naprawdę, jeżeli chodzi o te buciki, pokazywałem Wam je także na odcinku, wszystkie te buty w sumie pokazywałem Wam na odcinku, ale strasznie mi się spodobały od razu. Ten vibe górski, no to po prostu idealnie pasuje do mnie i wiadomo, że w tych butach raczej się nie będzie chodziło po górach, ale detale tego wydania i w jaki sposób jest namalowana cała cholewka, jak to wygląda w ogóle te właśnie góry razem z lasem, wygląda to superowo, strasznie mi się to podoba i nie myślałem, że w sumie kupię sobie Vansy.
Ze strony Kith. Był to pierwszy mój zakup ze strony Kith. W końcu jest ship do Europy. Naprawdę, jeżeli ktoś chce kupić jakieś fajne buty, nawet całkiem spoko cenach czasami, ponieważ to jest dosyć ciekawe, że rzeczy od Kith kosztują na stronie na przykład 1000 zł, a buty kosztują 400 zł, albo 500 zł, albo są nawet na promocjach i są tańsze i to jest dosyć ciekawe, w jaki sposób to działa, ale także ten kolab z Kith nie był jakiś tam strasznie drogi, było 470 zł, co przy kolabach Vans no naprawdę nie jest jakoś tam strasznie drogo. Jako tako bucik strasznie mi się podoba i zawsze chciałem mieć właśnie jakiś kolab od Kith, a udało mi się w tym roku już dwa zgarnąć. Ten na szczęście w DS-ie, także za retail, ale trzeba było się za to zabrać naprawdę bardzo szybko. Jeżeli coś wychodzi na Kith, no to musicie szybko po prostu klikać, ponieważ tam jest naprawdę bardzo dużo ludzi, którzy chce to zdobyć i dodatkowo są wiadomo boty. A ostatnim modelem w tym zestawieniu są Sacai Vapor Waffle, które na samym początku strasznie mi się spodobały. Czarna ich wersja i biała, które wychodziły na samym początku, bardzo mi się działy. Potem była jeszcze taka powiedzmy bordowa, coś ten deseń, taki fiolet wchodząca razem z zielonym. Także była żółta, zielona wersja. I na sam koniec wyszła fioletowa wersja oraz beżowa. I beżowa od razu także mi się spodobała. I przechodząc do modeli, które kupiłem niestety nie za retail, to właśnie jest ten model. Kupiłem go tak teoretycznie za 1500 zł. Była to wymiana z kumplem za modele, także można powiedzieć, że jako tako nie zapłaciłem za to tak zwykle, ale naprawdę trzeba było dosyć dużo dać za ten model. Wydaje mi się, że ten model na przykład za rok, na lato będzie kosztował naprawdę bardzo dużo, ponieważ zobaczcie sobie, wszystkie Sacai Vapor Waffle rosną w cenie. Naprawdę po prostu te buty kosztują potem dużo, dużo więcej, ponieważ są super butami. Są naprawdę bardzo wygodne. Jeżeli miałbym Wam coś doradzić, to jedynie co to musicie ubrać wyższą skarpetkę, ponieważ wziąłem sobie jakieś stopki czy coś przez przypadek i obtarłem je za pierwszym razem, także tutaj uwaga, ale jeżeli chodzi o z wysokimi skarpetkami, no to ta podeszwa jest naprawdę, no sami widzicie, gigantyczna i dodaje po prostu 2 cm do wzrostu, ale naprawdę są bardzo, bardzo wygodne, wyglądają superowo i muszę przyznać Sacai, że po prostu ich design jest superowy, naprawdę jest mega. Jedynym przestrzelonym projektem według mnie są blazery lowy, a reszta co robią, to po prostu robią genialnie i wydaje mi się, że jest to jednak jedna z najlepszych marek, która ostatnio robi kolaby w ogóle. I kolorystyka Sezam strasznie mi się spodobała, musiałem ją mieć, strasznie mi się podoba i cieszę się mega, że jest w mojej kolekcji. Także to wszystkie parki, które mam dla Was na dzisiaj. Jest to całe moje LPU z tego roku, czyli tak naprawdę z 6 miesięcy. Jestem bardzo ciekawy, co mi jeszcze wpadnie. Aktualnie w sumie mamy trochę taki zastój z dropami jakichś fajnych parek, które by mnie interesowały. Jedyne co było to na przykład New Balance z Salahem Bembury, ale nie udało mi się ich trafić niestety. Także na razie trochę się wstrzymuję, jeszcze na wakacje trzeba zarobić, także nie można aż tyle wydawać na buty, ale mam nadzieję, że gdzieś może znajdę jakieś starsze modele i za następne pół roku pokażę Wam z LPU z całego roku, jak to będzie wyglądało i mam nadzieję, że będzie trochę tego więcej niż teraz, co mam aktualnie. Mam nadzieję, że widzimy się także w następnych odcinkach i mam nadzieję, że zostawiliście łapkę i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale. Także do zobaczenia, widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!